Hej, mój kanał nazywa się Vlogaska, a to jest mój pierwszy odcinek serii różnych zeszytów. A na sam koniec pokażę wam nowy album. To jest mój zeszyt do techniki, to jest mój zeszyt do informacji, to mój zeszyt do fakultetu, bo jestem w szóstej klasie, znaczy już był sprawdzian, do historii, do przyrody, czyli piszę do biologii, ale to do przyrody, do plastyki, to jest zastępcze do polskiego. Tutaj mam zamiar rysować, ale nie jestem pewna. Tutaj jest taki do matematyki, mój trzeci był w tej okładce niebieskiej. Do fakultetu z polskiego, już nie ma. Tutaj planuję mieć do polskiego, bo mam jeden. Tutaj mam tajemnicze swoje rzeczy. Tutaj mam Święta Bożego Narodzenia, Wielkanoc i takie tam. Tutaj dodatkowego polskiego. Tutaj mam brudnopis. Tutaj mam pierwszy zeszyt od matmy. Tutaj mam pusty. Do wpisów klasy. Do hiszpańskiego i do wypracowań. A to jest mój nowy album, no z Violetty, bo nie było innego. Kosztuje 12 zł w Biedronce. Jak wam się filmik podobał, łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa!